Siema, dzisiaj kolejny gameplay. Tym razem z gry, tak jak widać, Toy Story 3. To nie żart, mówię na poważnie, gameplay z Toy Story 3. Proszę się ze mnie nie śmiać, że grywam w takie gry, ponieważ zauważyłem, iż na YouTubie jest mało takich filmików z tej gry. Postanowiłem nagrać sobie takiego gameplaya. No to wykonamy sobie jakąś tu misję, żeby pokazać co, gdzie, jak. To co, jedziemy, nie? Kowbojem. Dobra. Idziesz. Jeb z bani, kurwa, ale zajebo, widzieliście to? Patrz, patrz go, patrz. Jaki Adamek z niego. Nie no, gra wydaje się być bardzo prosta, ale tak oczywiście nie jest. Przekonałem się o tym i się nieźle zdziwiłem. Spider-Man. O matko, co ja robię? O, tak miało być. I się zdziwiłem jej poziomem trudności. Przy pierwszej misji już miałem kłopoty. Tam jej nie będę pokazywał. Taki gameplay z tej misji. No kurna, co ja robię? I za dużo razy się odbiłem. No co jest? O, tak miało być. Dobrze, teraz sobie... O matko, mogłem od razu iść laską. Ponieważ ona mi się bardziej tam przyda. A że... Pytacie, czemu Toy Story 3? No tak jak już mówiłem na początku, widziałem, że... No ja pierdolę. Że jest mało tych filmików na YouTubie. Więc postanowiłem nagrać gameplay z Toy Story 3. Oto łatwa odpowiedź. Jeżeli ktoś się mnie będzie pytał, czy zrobię serię, zagrajmy w Toy Story lub coś podobnego, odpowiedź jest nie. Nie będę robił serii Zagrajmy w Toy Story 3, chociaż jeszcze się zastanowię, ale bym tę grę najpierw musiał przejść. A na razie tylko sobie takie gameplaye chcę zrobić. Nic zagrajmy wy. Ponieważ jedną serię już skończyłem i mam dość. Buzz nam się tu przyda. Łapiemy laskę i rzucamy nią sobie tam.
I po to jest ona nam tu potrzebna. Musimy nią skakać po takich oto lotkach, żeby dostać się do telefonu stojącego tam na górze. Banalnie proste? No zobaczymy. Tak, udało się za pierwszym razem. Nie ma jak to skill, haha. Jak mówię, nie będę robił zagrajmy w z tej gry, ponieważ mi się nie chce.
Świetnie, mamy komórkę. Teraz musimy na nią zadzwonić z telefonu domowego.
Rex wciąż zaginiony w akcji.
I nie przyniósł telefonu bezprzewodowego.
Sprawdźmy, co go zatrzymało. Chodźmy.
Co go mogło zatrzymać? Biegunka? <laughs> Nie no, żarcik. No kurwa, wleć się szybciej. O, udało mi się przyspieszyć. Cóż za szczęście. Ale tego już za to nie mogę przyspieszyć. O matko.
Telefon bezprzewodowy. Ale jak go ściągniemy?
To już mamy pomocnika.
Tu jestem! Tutaj! Tutaj!
Nie no, Toy Story 3. Toy Story. No kurwa, chodzisz ze zabawkami. No jebaj, to z bani, kurwa, no Musiałem już to zrobić. Taka niby, że gra dla dzieci, a kurwa wciąga, nie? Wciąga, wciąga. Co by tak to jeszcze powiedzieć? Dobra, ciul, patrzcie. Hop, hop, hop. No co jest? Czemu nie chce iść? Patafian jeden. No co on odwala? Ej, no what the fuck is this man? Co jest kurwa, czemu on nie chce iść? No i co ja odjebałem teraz? No tak, muszę iść. No, idzie. Coś mu się kurwa w mózgu pojebało. Łapiemy żołnierzyka. I rzucamy go w stronę telefonu, ale oczywiście my nim sterujemy. Musimy nim tam dolecieć. Dobra. Ustawię się tak i jeb, kurwa.
To się spuszczamy. Jest pierwszy żołnierz przy telefonie. O tak. Nie wiem, czy pokażę to całe. Nie wiem, czy mi się uda. Ponieważ tej misji jeszcze nie przechodziłem. I już mam problem, bo nie mogę tego otworzyć. F1, pomoc. Czekaj, czekaj, czekaj. A, to już wiem. Może będzie już dwóch żołnierzy. Podnieś. Bierzemy tego żołnierzyka i... Jeb, kurwa. Poszedł. No. Co on odwalił? Muszę ich doprowadzić do telefonu, ale jak? Jak ja mam go tam dobrze dorzucić? Może jakoś to bokiem. Aha, bo ja WSAD nim steruję, tak? Może uda mi się jakoś tu przelecieć? Tak, udało się, jest. Jest dwóch żołnierzy, ale w jakim to stylu zrobiłem. Idziemy dalej. Hop, hop. I po co tam mam skakać? Pytanie. Ja. Jaki manewr specjalny. Ale ja się muszę tam dostać. No kurde, dobra, wiem, co mam grać. Dobra, dobra, kurde. Pomału będę kończył ten gameplay, ponieważ czas leci bardzo szybko. Tylko jedni z bani. Ogólnie ta gra mi się podoba, taka jest moja ocena. To co, kończymy tego gameplaya. Będą kolejne niedługo z kolejnych gier. To